Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor na odcinku z Don't Starve Shipwrecked. I ogólnie jak tutaj widzicie, wydarzyły się rzeczy. Mam 26 HP i goni mnie pies. Znaczy krokodog, ojojoj. I powiem tak. Gdy ścinałem drzewa, właśnie przygotowałem się na ten odcinek, ścinałem drzewa, wyskoczył mi wąż. I oberwałem od niego. Chciałem zrobić antidotum, niechcący zjadłem te cały venom, zamiast wziąć go do ekwipunku. I mam teraz mało HP. I mam problem, bo jeszcze pieski przyszły. Tak, ogólnie sanity jest zregenerowane. Dlaczego mietka? Sanity jest zregenerowane. O Jezu. Bo stałem przy tym zamku z piasku i zebrałem trochę drewna, ale nie udało mi się zrobić tyle, ile chciałem. A ogólnie nagrywanie postanowiłem włączyć, bo się zacząłem obawiać, że zginę. I to był taki przypał, gdybym zginął poza nagraniem, więc... <laughs> Ale dobra, udało się jakoś, tak tam pierogi zrobiłem. O fuck. Jezu, w ogóle to mięso się psuje. To... Nie tak chciałem. Kurde, zaraz znowu zjem coś jeszcze, tyle z tego będzie. Tak chciałem i w ogóle ten lód to ja chcę przerobić na... Tak, na lód. I zrobimy to w ten sposób. Chyba albo nie, wiecie co? Ja bym jeszcze jajeczko jedno zdobył i zrobił jeszcze jedne pierogi. Ale tak, ogólnie właśnie włączyłem tylko dlatego, że się działy rzeczy. Normalnie to chciałem nazbierać się drewno na ten odcinek. Ale no cóż, nie wyszło trochę. Że zaraz tak pewnie wrócę do zbierania drewna i wam zrobię cięcie. Tylko najpierw to my tu mamy ogólnie noc zaraz. I jest do dupy. Dobra, zapalamy trochę. A i właśnie, chciałem jeszcze sobie machnąć zbroję muszelkową, bo ja się czuję niebezpiecznie zbierając nawet drewno. Bo najgorsze jest to, że w sumie temu wężowi normalnie chciałem go po prostu zabić, normalnie po prostu robić uderzenie i uciekanie, ale wiatr w ogóle wiał w złą stronę. <laughs> I za wolno moja postać szła przez to. I tak oberwałem, i potem właśnie od Mietka, właśnie zamiast wziąć ten stack do ekwipunku, to nacisnął mi się prawy, nie? I chyba to wyleczyło truciznę, ale zabrało mi masę HP, jeszcze te psy przyszły. Normalnie bym w sumie po samym wzięciu tej trucizny nie nagrywał tego. Ale właśnie jak jeszcze pies przyszedł, to ja się przestraszyłem, że umrę. <laughs> Dobra, wiecie co, zróbmy sobie trochę tkaniny w tym czasie nocnym. W ogóle zdejmij to. I przygotujmy te worki trochę z piaskiem jednak, nie?
Po ile to się robi? Po 4. Mamy 8. Kurde. To nie jest zbytnio dużo. Ale jakoś tutaj postawimy trochę. Tak przy tym, żeby Science Machine się nie zepsuło, nie? To trzeba <laughs> chronić. I w sumie i garnek też, to zaraz też postawimy od strony garnka. Ogólnie się chyba tak całkowicie w miarę ogrodzimy tymi. Nie wiem dokładnie, czy to zadziała, ale no mam nadzieję, że się uda. Co tam jest? A łapka. Co się tak zatrzymała tam w tym miejscu? O, Jesus. Wiecie co, sobie te kwiatki zjem. Trochę hapeków się przyda. Dobra, na szczęście przeżyłem. Ale już się bałem, że się nie uda. Ech. Tak, dorzućmy trochę do ognia. O my g. Dobra, to ja myślę, że teraz sobie przeczekam noc i wrócę do ścinania drewna i po prostu słyszymy się, jak już nazbieram drewno. Dobrze, już jestem i ogólnie nie mogę sobie na spokojnie zbierać drewna, bo już idą kolejne psy. Więc jest świetnie. W sensie tamte mi się wydaje, że to były jakieś takie pozostawione gdzieś, a nie typowo, żeby przyszły, bo właśnie w ogóle nie słyszałem dźwięków wtedy, żeby miały nadchodzić. Więc to jakieś porzucone były. Ogólnie dorobiłem dwie skrzynki. Tyle mi starczyło. Też w sumie jeszcze trochę drewna mam, to na jedną skrzynkę też jeszcze starczy. Jeszcze trzeba trochę się pobawić w układanie tego, ale dobra. Bierzemy zbroję i nawalamy. W sensie... Kurde, was jest za dużo. O Jezus, teraz naprawdę tych... O, tyle aż przyszło. Jest fatalnie ogólnie. Bo już niestety... Pułapek więcej nie mamy, tych pułapek też trzeba narobić ogólnie. Fuck. Ja nie wiem, jak ja to coś zabiję. Ale mocno obrywam. To mnie więcej razy bije niż ja ten. To bije. Chodźmy na bagna może. Nie wiem, czy tam coś może je zabić tak szczerze. O, jest ten typek w ogóle. Możecie... Fuck. Jezu, ile mamy tych zatruwających główien tutaj? Nie, no, stwierdzam, że bez pułapek tego się nie da zabić. Ej, kurde. Możecie się jakoś rozdzielić? Dobra, jeden ubity, ale obrywam 3 razy za to, nie? O fuck. 56 HP, a przed chwilą właśnie zregenerowałem sobie już. Oj, oj, oj.
Że część się zgubiło tam na tych bagnach, to dobrze. W ogóle zaraz nie będę miał, chyba nie zakładam ten kask, najwyżej się zaraz, ale nie, jego... Kurde, musimy jakoś to tak biegać, bo ta noc będzie trwała jeszcze długo, a kask się mi zaraz skończy. Oj, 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 jeszcze ta łapka walona. O, dobrze. Nie mam kiedy dodać do ogniska, tak szczerze. Weźcie, chodźcie, trochę pójdźcie. Tutaj. Teraz szybko zapylamy. Dobra, dodane. Muszelkowa zbroja, to ściągamy, nawalamy. Fuck, 41 HP. Ja umrę na tych psach. Nie, na pewno musimy czekać na noc. Dobra, to ja tak sobie myślę, że już tego drewna nie nazbieram więcej. 4 skrzynki nam starczą, ale jeżeli w ogóle to przeżyjemy, się 5 skrzynek, bo jeszcze mamy na jedną. Tylko ja nie wiem, czy to właśnie w ogóle przeżyje. Te mietka zatrzymały się bić. Dobra, trzeba krążyć. <laughs> Jezu. 41 HP. Ej, tego się, ale tych psów jest tyle, że się ich nie da zabić, jeżeli się nie ma pułapek. Jeżeli uda mi się to przejść, to pierwsze co jednak robię, to masę pułapek. Kurde, tyle rzeczy do zrobienia jest. Skrzynek trzeba jeszcze dorobić. Pułapki trzeba dorobić. Jezu, ten mietek jest wytrzymały. Worki z piaskiem. Jak ja to mam wszystko ogarnąć? Umrzyj. Jezu, rzuci. A, już skończyłem mietka bić? Jezu, tam to jeszcze się gubi jakoś. Oj, dobra, zaraz będzie dzień. Zaraz będzie dzień. Zakładam kask. Już odchodzimy. Mamy dzień. Dobra, zdejmuję. I teraz trzeba jakoś to coś zabić. Kurde. Weźmy jeszcze raz na bagna, bo to na bagnach jakoś się w miarę pogubiły. Znaczy, to, że ja je gubię, to też nie jest dobre, aż takie dobre, bo one tam dalej gdzieś będą i tak. Ale są one tutaj? Czy zabito je? Tamten ma mało HP, więc może ich... Tak, na pewno je bił, bo teraz tego bije. Ale zabiły go. Tak, mi się wydaje, że on już zabił kilka tych psów. Ale teraz... A to jest jeszcze jeden. Ej, kurde, jak tak teraz myślę, to tych na dole typków to mogłem nie ubijać. Żadnych tak zupełnie, bo one są pomocne. W sensie... Kurde. Ogólnie no mnie też chcą zabić, ale... Kuźwa, teraz się na mnie rzucił typowo. Oba dobity. Jeszcze tylko... Dobra, tamten zginął, tego typka zostawimy. Kieł chcę zdobyć. Jezus, ten jego atak. Spadaj. Spadaj, mówię. Ja nie chcę cię zabijać, bo to będziesz mi jeszcze potrzebny. Że nie wiem, czy dam radę cię zabić, ale...
Weźmy kieł. Tego mięsa wolę nie, bo za blisko trującego tego. O fuck, no to znowu się regenerujemy. Mam na szczęście jeszcze jedno jajko, więc kolejne pierogi będą. O Boże. I robimy pułapeczki za chwilę. Nie ma co, trzeba... W sensie, ja sobie w ogóle nie daję rady z tymi psami. Jak nie mam pułapek. Jeszcze i tak w ogóle te się udało pokonać dzięki temu, że... Że mieliśmy tego smoka tutaj, nie? A tak to nie wyjdą. Nie, bo to warzywko musi być jakieś. Teraz czy glony się zaliczą jako warzywko? To się wodorosty. Ech, trzeba sprawdzić, bo w sumie żadnego innego dodatku to nie znajdę za bardzo. Bo te ziemniaki to będzie już trudno. Właśnie w ogóle trzeba wrócić do tego wieloryba, co go ostatnio zabiłem. Ale to nie wiem, w sumie to kilka dni. Możliwe, że to już minęło tyle, co trzeba, ale poczekamy jeszcze dłużej dla pewności. Zresztą i tak mamy ważniejsze rzeczy do roboty. W ogóle sanity znowu mam 63. Przed chwilą miałem praktycznie pełne właśnie dzięki zamkowi, a teraz gówno. O Jesus. Pierogi, tak, chyba glony są dobre. To sobie dajemy. To będzie jeszcze na dwie porcje pierogów będziemy mieli, bo mamy... Nie, na jedną mamy, bo te wodorosty. Trzeba też te wodorosty przesadzić. Mietek umarł. Nie zjeść tego. Ja się teraz boję tych. Właśnie teraz by mnie zabiło. Że nie, w sumie nie, one chyba nie zabijają jak jest. Taka sytuacja, że mają zabić, to zostawiają chyba ileś HP i tak, ale wolę i tak tego nie jeść. 66 HP. Ile mamy kłów? Mamy dużo kłów, dobrze. Ogólnie, czy ja chcę jakoś jeszcze się coś wypróżniać z ekwipunku? Piasek się jeszcze przyda, ale go na razie powsadzam rzeczy. To w sumie może leżeć na ziemi. Nie wygląda to zbyt ładnie, ale nie przesuwają się te rzeczy, więc no... Nie przeszkadza aż tak bardzo. Jeśli nie będą one wpadać do morza, przynajmniej. Pułapka, liny. Kurde, nie będziemy mieli trawy na te liny. W sensie no na kilka starczy. Ach, 4. To 4 pułapki, tak? Tak. No ogólnie pułapek dzięki, jeżeli chodzi o kły, to możemy zrobić razem 14 dodatkowych pułapek. Przydałoby się. Dobra. Te pułapki pewnie w ogóle i tak mają już mało wytrzymałości też te, które zostały. Więc potrzebujemy jak najwięcej nowych.
Dobra, potrzebujemy trawy. Trzeba w podróż wypłynąć. Nie wiem, jak doładować kasku. Kurde. No i też trzeba te nazbierać bambusy. Dobra. Takie siekierki. Chcę tutaj dorzucić. Chyba w sumie już mnie nie stać na te skrzynki chyba, bo to po 4 idą, nie? Drewna, tak. Nie, dobra, 4 skrzynki nam wystarczą. Tu możemy jeszcze kilka tych rzeczy powkładać, takich do ubrania, co są bardziej przydatne, powiedzmy. Powiedzmy, że bumerang, to... Zdejmij mi nasz mózg, który pięknie zmarnowałem praktycznie. Ach, dobra. To. To może być przy mnie. Ach. No bo w sumie nie, to wezmę, bo w sumie można zbieramy świetlików po drodze, jeżeli się uda. Że w sumie nie wiem. Trochę wątpię, dobra, nie zostawiamy. To ma być przy mnie. Ten kask górnika teraz też zostawię, tylko 2% ma. Kamienie. Dobra, to może być spoko, tu mamy na materiały w miarę skrzynkę. No i plus te do zszywania, to powiedzmy, że są materiały plus rzecz do zszywania. Tak, to mamy wyrzutki, tu mamy takie rzeczy różne, dobra, spoko. Trzeba jeszcze te koszmarne paliwo znaleźć, co mi wywiało, ale resztę rzeczy, które tutaj leżą, to one nie są przesuwane. Więc jakoś nie zależy mi mega, żeby to do skrzynki dawać. O Jezus, mi się już popsuły trochę te pulpety. Sobie dodać do tego i ja bym chciał jeszcze jedne pierogi. Nie dwa te. Tak. Dobra. Dobrze, mamy kolejny dzień. Są pierogi zrobione. 37 głodu. No to mogę od razu zjeść. I mamy hapeki wyleczone. Dobra. Łódź na dole zostawiłem. Płyniemy po trawę. Jest się, powiedzmy, że nie jest najgorzej. Jeśli będę miał już te pułapki, to ogólnie będę już raczej przeżywał ataki psów. Więc będzie spoko. Przy okazji też bambusy właśnie zbierzemy, żeby mieć już na worki z piaskiem. W sumie tych piasków. Worków z piaskiem mamy dość sporo. Więc obudować tak jeszcze, wiecie, od strony tego, nie? Od strony garnka i będzie spoko. Chyba trawki to my... Trawkę to oczywiście my tutaj pozbieramy w naszym ulubionym miejscu, gdzie jest miliard trawy. I bambusy też tutaj są blisko dość. Najgorsze na tej wyspie jest to, że tu są małpy. Tak ogólnie na tej wyspie można zebrać i bambus, i trawę. Drzew trochę też jest. No trawy to jest bardzo dużo wszędzie. Ale są tutaj te małpy w jednym miejscu.
Ale no trudno. No zbieraj to. No właśnie tak przydałoby się w ogóle nazbierać na te kurde. Te liny, to tam chyba 10 jeszcze, tak 10 ków mam. To na 10 lin tylko zbierać, plus jeszcze tak ogólnie, żeby mieć jakiś zapas, nie? Mam nadzieję, że to nie walnie w jakąś trawę, żeby mi spaliło dużo tych trawek, bo na razie tak dwie spaliło, ale jeżeli pójdziemy nagle w tym miejscu, by poszły wszystkie, to by było przykro trochę. O Jesus. Jeszcze dni w ogóle? 7 dni tej pory roku. Kurde, obawiam się, że niedługo do nas tornado przyjdzie. No naprawdę? No głupie. Kurde. Bambus. Bambusa mi bardziej szkoda, bo tego jest mniej. No naprawdę? Nie wierzę w to. Poszły bambusy. W ogóle zbiorę popiół, na leczonko się przyda. No, że nie mam w ogóle... Pająki trzeba pozabijać. W ogóle mam pająki na tym? Tak, tam mam ten, co zostawiłem do rośnięcia. To je trzeba pozabijać w sumie. W ogóle też zaraz będziemy wracać, bo nie możemy za bardzo zostać na noc. Bo położenie ogniska tutaj będzie tak przykre, bo ono bardzo szybko zgaśnie. No super! Niech wszystko mi tu spłonie. No zbieranie tej trawy podczas deszczu to nie jest aż taki dobry pomysł, ale no... Trochę nie mam wyjścia. Psy przychodzą sobie coraz częściej i coraz większej ilości, nie? Więc... No dlaczego tej trawy nie ma... Aha! Chyba ta trawa jest jakaś zbudzona. Dobra. Stak mamy, tylko że jak to pójdzie wszystko na liny, to już nam nic nie zostanie. Chcę zapas jeszcze mieć. No ale no dużo tej trawy jest tutaj. Dobra, tylko te węże tutaj są jakieś. Tylko ja się z tym nie chcę bić. Spadaj. Ajajaj. Wiecie co, to jest chyba pora, żeby wrócić do domu. Bo raczej nam tyle czasu powinno starczyć, żeby dojść. Dobra. No super. Niech jeszcze we mnie walnie.
Dobra. Nie, może jakieś te trawy starczy. Sobie po 3 to idzie. A my przynajmniej dzisiaj nam 30 trawy pójdzie i zostanie nam 21. Dobra, powinno starczyć nam na jakiś czas. Trawę mamy sobie blisko, to nie muszę tego aż tak chomiczyć. Gorzej z tym, z bambusem. Dlatego trzeba i tak dozbierać. Stanę pod tym, zdejmę ubranka, żeby się nie marnowały. No to robimy 10 lin. Oj, oj, oj. Ja naprawdę nie wiem, czy ja to przeżyję. Że ogólnie to mamy już prawie setny dzień. Następny dzień będzie już setny. Ej, kurde, to i tak w sumie dobrze. Nie spodziewałem się, że tak długo przeżyję na shipwreckcie. Dobra. Jezu, ile tego zrobiłem. No, to drewno dorzucę, ale to drewno i tak musimy nazbierać teraz, bo na pułapki nie starczyło. O Jezu, i tak muszę to drewno zbierać. Ja będę teraz co odcinek zbierał drewno. I nie będzie mi się to udawało pewnie. Dobra, Mietek. Tak jest pusty. Jezu. Mokro jest. I dobra, mamy już setny dzień. Więc ogólnie no to zaszliśmy daleko. Ale oczywiście już tutaj moje sanity jest na poziomie takim, że zaraz będą się respić cienie. W ogóle jak to dalej pójdzie, to ja w ogóle w ciągu jednego odcinka zużyłem całe sanity, się spada mi całe sanity. Czy ja będę musiał co odcinek zrobić, kurde, jakiś zamek z piasku? Albo wiecie co? W sumie przydałby nam się namiot. Bo ogólnie noce są długie. Namiot by nam odrodził sanity, by mógł nam też oddać hapeki czasami. Czasami ogólnie hapeki, jak będziemy mieli mało. I to jest w sumie spoko opcja. Chyba nie mamy żadnych tych pajęczyn, bo w sumie one się spaliły. Więc trzeba zabić pająki. Dobra, nie. Trzeba zabić cienie najpierw. To tak w sumie to też nie. Najpierw to by się przydało najeść, ale no, nie no, w sumie musimy zniszczyć najpierw cienie. Dlaczego dwa? Dlaczego dwa? Jeszcze jeden ten dupny. Dobra, w sumie może na jedno lepiej, że jeden ten dupny, bo ten jeden jest przynajmniej szybszy. A tamten drugi zostaje w tyle. Naprawdę on mnie walnął. A chyba se zniknął, bo tak, bo już sanity mam dobre. Chodźmy na jedzonko.
O Jesus. Szukam, mam z czego zrobić to jedzenie. No zróbmy sobie kolejne pierogi. A nie, bo z lodem się przecież nie da. Bo nie będą pulpety w sobie, bo nawet teraz aktualnie głód mamy gorzej. O Jesus. Ale do koniec z czego się namiot robiło przy pajęczyn? Pajęczyny, patyki, liny. Wiecie co, to ja w sumie najpierw zrobię sobie tak. Zrobimy jeszcze jedną linę. Pójdziemy zrobić pająki. Zdobędziemy dzięki temu trochę tych do leczenia od pająków. I to tam się przyda później na ogólnie zrobienie właśnie tych maści leczniczych. No a tak ogólnie to głównie zdobędziemy dużo pajęczyn. Naprawdę to jest pierwszy poziom dalej. Zresztą on nie wyewoluował. On przecież tutaj dość dłuższego czasu stoi. To tyle będzie ze zrobienia sobie tego. Ze zrobienia sobie namiotu. Masakra. Ale dobra, w ogóle mamy na jeden ten. Tylko że co przed dwa na... No. Naprawdę nie mam nigdzie bambusa. A na naszej wyspie gdzieś jakikolwiek... Nie no, nic nie zostało zupełnie. To zarąbiście. Pozbierajmy ten lód. Lód jest w sumie dobrym... Szkoda, że nie mogę tutaj przechodzić. Przeszkadzać będzie mi ten mur. Ale pozbierajmy sobie trochę lodu jako dodatek do dań. Tego ogólnie lód jest z tego spoko w sumie. A jeszcze świetne było, jak właśnie Shipwreck był na początku, w jakiejś tam wczesnej fazie. To tam na początku, właśnie, bo teraz dostajemy cztery takie jakby odłamki lodu i musimy z nich zrobić pełen lód. I dopiero niego da się dać do garnka, ale kiedyś było tak, że od razu spadał taki pełen lód i tego potem miało się masę i potem miało się po prostu w zasadzie łatwe jedzonko bardzo. W ogóle wcześniej jedzenie było dużo łatwiej do zdobycia na naszej projekcie, tak samo ślimaki kiedyś działały jako ten, jako mięso, a teraz nie działają, tylko jako dodatek teraz są. Dobra, te kły odłożę, w sumie te dwie pułapki to jakoś mi dużo nie zmienią, więc ich na razie je sobie na razie odpuścimy. I skupimy się właśnie na tym namiocie, tylko że te pająki dopiero są na pierwszym poziomie. Ale dobrze, ja w ogóle myślę, że na tym sobie zakończymy odcinek. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Dożyliśmy już setnego dnia, więc jest spoko. Trzymajcie się i cześć.